Dzień dobry, no i mamy śnieżycę również w Zakopanem. Godzinę, 2 godziny temu przeszła ona w rejonie Rabki nad Zakopianką, no a teraz dotarła do Zakopanego i widzicie, sypie, wieje. Natomiast te opady nie potrwają długo, ale trochę nam ten bury krajobraz po odwilży, po sylwestrowej zmieni się i wreszcie zrobi się po tej kilkudniowej przerwie zimowo. Śnieg pada, będzie padać tak no, kilkadziesiąt minut, może spadnie go 5, może 10 centymetrów, w Tatrach również, no ale do takiej prawdziwej zimy jeszcze daleko, ale pamiętajcie, że w Tatrach leży sporo śniegu, trudne warunki. Jutro natomiast piękne słońce od rana do wieczora i solidny mróz, ale uważajcie, w Tatrach szlaki są śliskie, będą zasypane cienką warstwą śniegu. A zobaczcie, jak nam tutaj wieje i sypie w Zakopanem, które znowu zrobiło się właśnie białe.